Propozycja dla tych, którzy chcieliby spróbować swoich sił w method feederze albo też zmienić swój dotychczasowy sprzęt. To jest firmy Megabaits serii Mystery, wędka feederowa, a także kołowrotek Ryobi Slam, który doskonale komponuje się właśnie razem z tym wędziskiem. Zacznę od wędziska, które ma cztery przegrody, przy czym dwie są krótsze, jako że tu jest trzecia część składu tego wędziska, a także szczytówki. Dzięki temu, że są te kieszenie krótsze, nie musimy wydobywać ich gdzieś tam z końca tych długich składów, jak zazwyczaj to w wędziskach tego typu bywa. Wędzisko trzyczęściowe plus szczytówki oczywiście o bardzo nowoczesnym designie. Matowy, czarny lakier. No i oczywiście jeszcze szczytówki. Każda o różnym ugięciu. Możemy zobaczyć, która jest najbardziej miękka, która najbardziej twarda. To wystarczy za przelotkę szczytową złapać i to doskonale widać. Ta jest najtwardsza, zielona jest najbardziej miękka, pośrednia jest żółta. Dla potrzeb prezentacji założę może tę najsztywniejszą, oznaczoną kolorem czerwonym. I mamy cały zestaw gotowy. Wędzisko o długości trzy przecinek sześćdziesiąt metra i o ciężarze wyrzutowym osiemdziesiąt gram, więc to jest bardzo mocny kij, który umożliwia nie tylko rzucanie koszyczkami dość ciężkimi, ale również umożliwia hol sporych karpi, bo zapas mocy w tym kiju jest naprawdę spory. Komponenty, które zostały tutaj użyte, również są wysokiej jakości. To przelotki Sea Guide, przelotki klasy S I C, uchwyt kołowrotka też Sea Guide grafitowy, no i dolnik zbudowany z połączenia wytrzymałej mieszanki korka, jak widzimy w tych trzech miejscach, oraz twardej pianki E V A. Te feedery są dostępne w trzech ciężarach wyrzutowych: osiemdziesiąt, sto i sto trzydzieści gram, więc jeszcze są mocniejsze od tego osiemdziesięciogramowego Mystery Feedera. Oczywiście wędzisko oferowane nie tylko w trzech różnych ciężarach wyrzutowych, ale i w trzech długościach.
trzy trzydzieści, trzy sześćdziesiąt to jest właśnie to i jeszcze dłuższe trzy dziewięćdziesiąt metra. Na koniec jeszcze próba ugięcia tego wędziska. Każdy method feeder powinien mieć akcję paraboliczną, żeby doskonale amortyzować zrywy karpia. To wędzisko MegaBaits Mystery Feeder osiemdziesięciogramowe akcję ma oczywiście paraboliczną, no i wygina się w taki oto sposób. Teraz ważna rzecz, żeby dobrze skompletować cały zestaw. Do wędziska MegaBaits Mystery Feeder świetnie nadaje się ten właśnie kołowrotek firmy Ryobi. To model Slam Feeder. Kołowrotek o mocnym korpusie, masywnym korpusie, który wykonany jest bardzo lekkiego, bo to lekki kołowrotek, trzysta gram, lekkiego kompozytu grafitowego o nazwie N C R T, cokolwiek by to nie znaczyło, ale chyba jest to rzecz ważna, bo na szpuli kołowrotka ten N C R T symbol jest zaznaczony. Bardzo eleganckie czarne malowanie, pasujące zresztą do wędziska. Mówiłem, że waga to zaledwie trzysta gram, da się to wyczuć razem z wędziskiem, całość naprawdę doskonale leży w ręku i niewiele waży. Mechanizm tego kołowrotka opiera się na sześciu łożyskach kulkowych i jednym łożysku oporowym. Doskonała praca całości, świetny nawój żyłki, a to dzięki systemowi, który nazywa się Ryobi Flat Oscillation. Szpula płytka, doskonała właśnie do rzutów podczas łowienia na method feedera. Ona, ta szpula mieści dwieście metrów żyłki o średnicy zero przecinek dwadzieścia milimetrów, ale też dostępne są w opcjach głębsze szpule umożliwiające nawinięcie większej ilości żyłki albo też żyłki o większej średnicy. Oczywiście takie elementy jak klips do mocowania żyłki są standardem. Bardzo dokładny hamulec przedni i miękki, dobrze w dłoni leżący uchwyt.